Cześć! W poprzednim filmie opowiedziałem Wam o typach lamp LED dostępnych na rynku, o tym, czym się od siebie różnią, na co zwrócić uwagę przy zakupie, a dzisiaj pokażę Wam ich praktyczne zastosowanie. Korzystając z lamp LED firmy Patona, zbudujemy sobie oto ten set od podstaw. Jest to uniwersalny set, który możemy wykorzystać w fabułach, w dokumentach, w reklamach. Masa możliwości przy naprawdę bardzo ograniczonej ilości sprzętu, który jednocześnie jest również, myślę, osiągalny finansowo dla każdego. Jeśli nie oglądałeś poprzedniego odcinka, ten sobie zapauzuj, wróć do niego za chwilę i obejrzyj poprzedni film, który znajdziesz tutaj, aby wiedzieć, z czego korzystamy i przede wszystkim rozumieć, która lampa do czego nam służy. A więc nie przedłużając, zapraszamy naszą modelkę i bierzemy się za budowanie seta. Ok, jak widzicie, kadr mamy już w tym momencie ustawiony. Mam w tym momencie włączone kilka świateł, ale to tylko temu, żeby było widać, jak wygląda w tej chwili pomieszczenie i żebyście mnie widzieli. I tak, na początku widzieliście cały kadr, który uzyskujemy. Teraz zaczynamy przechodzić do budowania go element po elemencie. W związku z tym, że chcemy uzyskać tą scenę grania na Xboxie, powiedzmy, zaczniemy sobie od ustawienia telewizora. W tym momencie mam jeszcze włączone tutaj światło kluczowe. Na tą chwilę je wyłączę, żeby nam tutaj nie przeszkadzało. I zaczniemy sobie od ustawienia samego naszego telewizora. Funkcję telewizora pełni Patona 80 W LED, nowy produkt, o którym Wam opowiadałem, bezprzewodowy. I zaczniemy sobie od włączenia efektu telewizora. Ponieważ mam taką funkcję, zamiast bawić się w grzebanie po menu, wchodzę sobie w efekty i wybieram z menu efekt telewizora. I w tym momencie mogę dostosować sobie intensywność tego światła oraz szybkość zmian mocy symulujących telewizor. Podchodzę do monitora poglądowego, który mam tutaj na aparacie założony i dostosowuję sobie powoli moc. Macie w tym momencie obraz z kamery i możecie widzieć wszystko, co robię. W tym momencie zmieniam moc lampy. Ustawiam sobie pierwszy tryb szybkości zmian światła i maksymalną moc, ponieważ tutaj przy aktualnych ustawieniach widzę, że to się mi sprawdzi najlepiej. Teraz, żeby nam tutaj nie migotało i żeby ktoś przez przypadek nie dostał epilepsji, na razie wyłączam tą lampę i zajmiemy się ustawieniem światła kluczowego, ponieważ zrobimy sobie scenę, w której Karolina wchodzi do pomieszczenia, więc żeby też ją było widać. A jak widzieliście, samo światło z telewizora niezbyt ładnie oświetla całą postać. Tak więc włączamy sobie tą lampę. Ok, ja podchodzę do monitora w tym momencie i będę ustawiał moc i temperaturę.
Ponieważ telewizor świeci nam na 5600, z temperaturą kluczowego światła zejdziemy sobie na 4300, aby uzyskać lekko cieplejszy klimat i zmniejszamy sobie odrobinkę moc. Naszym światłem kluczowym w tym momencie jest tutaj PATONA COB 300 W z założonym Beauty Dishem 105 cm również od Patony. W tym momencie świecimy tutaj na 35% mocy, temperaturę mamy na 3900 ustawioną i możemy teraz zająć się już budową reszty setu. Możemy sprawdzić jeszcze w tym momencie, jak jesteśmy, jak będzie się nam prezentowało światło kluczowe razem ze światłem z telewizora. Więc biorę telefon i na nowo włączam sobie efekt telewizora. Podchodzimy do monitora i kontrolujemy, jak w tym momencie nam to wygląda. Popatrzysz proszę na telewizor? Mamy pięknie doświetloną postać światłem kluczowym oraz światło z telewizora. W tym momencie mamy tylko główne światło. Ambientem i całym pomieszczeniem zajmiemy się za chwilę, ale dopieśćmy jeszcze w tym momencie modelkę. Kolejnym światłem, które dołożymy sobie tutaj do naszego zestawu, będzie światło konturowe, które będzie obrysowywało postać tutaj z boku, aby lepiej odseparować ją od tła. I do tego celu wykorzystamy miecz od Patony. Skorzystamy z niego z tego powodu, ponieważ jest wysoki i mamy wrota, o których wspomniałem w poprzednim filmie. Dzięki temu możemy precyzyjnie ustawić światło, aby padało nam tylko tutaj w tym miejscu, gdzie chcemy. Ok, włączam lampę. W tym momencie prawdopodobnie będzie w kadrze. I zmieńmy sobie jeszcze od razu ustawienia lampy, ponieważ chcemy tutaj mieć również stałe światło CCT. I tu w tym momencie mam 3500 kelwinów, moc 12%. Prawdopodobnie lampa jest w tej chwili w kadrze, więc na razie ustawię sobie jakkolwiek to światło. Podejdę i zobaczę, jak to w ogóle mamy teraz ustawione. Ok. Włosy się nam pięknie doświetliły. Mamy zarys postaci w tym momencie, lampy nie mamy w kadrze. I również światło nam nie pada w tej chwili na tło. Gdyby się okazało, że to światło nam będzie padać na tło, w przypadku tej lampy mamy tą fantastyczną możliwość, że możemy sobie jeszcze założyć do niej grida, ale tutaj wrota są w zupełności wystarczające. Zobaczmy, co by się w ogóle stało, gdybym nie zastosował tutaj tych wrót. Część światła z miecza pada nam również na tło, a tło będziemy świecić innym kolorem. Chcemy uzyskać tą separację, więc dzięki tym wrotom możemy sobie precyzyjnie tutaj tym światłem wycelować tylko w obrys postaci. Kolejnym elementem do uzyskania takiego filmowego looku będzie podświetlenie bohaterki z góry. I do tego celu Wykorzystamy sobie też panel LEDowy od Patony, który Wam pokazywałem. To jest 216 ARC RGB i zamontujemy go na boomie od góry. Wykorzystamy sobie tą lampę, ponieważ ona również posiada wrota i pozwoli nam precyzyjnie zaświecić w głowę modelki. Mamy również zasilanie bateryjne, więc nie musimy na booma ciągnąć kabli oraz dodatkowo do lampy posiadamy pilota, więc stojąc przy monitorze będziemy mogli precyzyjnie ustawić jej parametry. Ok, zabieram się do montowania jej na boomie. Ok, lampa zamontowana. Oczywiście boom dociążony workiem z piaskiem, żeby nikomu krzywda się nie stała. I w tym momencie staramy się wycelować lampę. A, dobra, jeszcze wcześniej sobie założę baterię. Ok, lampa włączona. I tak samo ustawiam sobie wrota w ten sposób, aby odciąć światło od tła, ponieważ no nie chcę, żeby nam to światło padało na tło. Tu mogę troszkę jeszcze wysunąć tą lampę do przodu. I mamy piękne górne światło, które rozświetli nam postać i sprawi, że bardziej się ona wydobędzie z kadru. Bez i z. Teraz myślę, że jeszcze możemy tutaj sobie troszkę zjechać z mocą tej lampy. Dzięki pilotowi w zestawie jest to bardzo szybkie i proste. I troszkę zwiększmy temperaturę, ponieważ mamy tutaj było 2500 i dociągamy sobie do koloru miecza. Światło na naszej modelce mamy ustawione. Zajmijmy się teraz otoczeniem. Jako element scenografii przygotowałem tutaj małą lampkę, którą sobie włączę. Na rynku dostępne są profesjonalne żarówki dla filmowców z wbudowanym akumulatorem, również RGB, CCT efektami. One są dość drogie. Ja na tą chwilę posiadam żarówki, które kupiłem w Action po 10-12 zł, zależy z którego konteneru wyjdą. I do nich również jest dołączony pilot, dzięki czemu mamy możliwość sterowania temperaturą oraz mocą. W związku z tym, że teraz będziemy zabierać się za ustawianie świateł na tle, wyłączę sobie lampę, która mnie tutaj w tym momencie doświetlała, żeby nie zaburzać całości. Ustawiona była w tym miejscu na bardzo małą moc, żeby nie zaburzać całości, więc spokojnie mogłem sobie ustawiać ten set przez cały czas. Nadajmy tej scenie trochę koloru. Mamy tutaj ubrany żółty sweterek, z tyłu żółtą lampkę. Generalnie cała scena jest doświetlona światłem bardziej ciepłym. W związku z tym tło ustawimy sobie na kolory bardziej niebieskie. Pierwszym elementem naszego tła będzie tuba LEDowa ustawiona za kanapą i ustawimy ją sobie na kolor bardziej niebieski.
No według mnie w tej chwili jest w porządku, jednak jeszcze wciąż lewa część pomieszczenia na tą chwilę jest dość ciemna. Także bierzemy sobie kolejną lampę. I tutaj mamy lampę LEDową również od Patony 40-watową. Tego maluszka, który jest mimo wszystko bardzo dużej mocy. Zamontuję ją sobie tutaj z tyłu kadru, aby doświetlała nam tą część. Chowam ją tu na statywie za ścianą. Super. Mamy niebieski klimat od boku, dzięki czemu mamy klimat, że ta scena odbywa się wieczorem. Włączymy sobie teraz telewizor, zobaczymy, jak to będzie nam wyglądało w całości. Telewizor włączony i patrzymy, jak się akcja nam rozgrywa. No wygląda to bardzo przyjemnie. Dodajemy trochę dymu jeszcze i zrobimy sobie kilka ujęć w naszym ustawieniu. Do wytworzenia dymu użyjemy sobie wytwornicy od Patony Fogmaster Pro. Pozwoli nam to zmiękczyć światło i uzyskać jeszcze bardziej przyjemny wieczorowy klimat. Myślę w takim razie, że możemy przystępować do pierwszych ujęć, które sobie dzisiaj wykonamy. Jesteśmy po całym ustawianiu seta, po nagraniach, po krótkiej fabule z nieplanowanym zakończeniem. Mam nadzieję, że Wam się podobało i dowiedzieliście się czegoś ciekawego. Jeśli macie jakieś pytania, oczywiście piszcie w komentarzu. Jeśli uważacie tę treść za wartościową, film Wam się podobał, koniecznie dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał po więcej tego typu treści. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Dzięki, cześć!